Wystarczyły trzy słowa i krótkie nagranie. Trudno uwierzyć, jak Tusk zadrwił z Nawrockiego. Donald Tusk kolejny raz odniósł się do debaty prezydenckiej Super Expressu. Inaczej jednak niż za pierwszym razem, premier pominął Rafała Trzaskowskiego, uderzając bezpośrednio w jego kontrkandydata, Karola Nawrockiego. Wytknął mu konformizm i hipokryzję, dołączając do wpisu dosadne nagranie. Poniedziałkowa debata prezydencka. Emocje wciąż stygną. W poniedziałek, 28 kwietnia, odbyła się kolejna debata, w której wzięli udział wszyscy kandydaci i kandydatki na prezydenta RP. Rafał Trzaskowski, Karol Nawrocki, Sławomir Mentzen, Magdalena Biejat, Szymon Hołownia, Adrian Zandberg, Grzegorz Braun, Joanna Senyszyn, Artur Bartoszewicz, Krzysztof Stanowski, Maciej Maciak, Marek Jakubiak, Marek Woch. Spotkanie zorganizowali dziennikarze Super Expressu, pełniąc w nim rolę sekundantów, którzy nie zadawali pytań, a jedynie dbali o porządek. Uczestnicy sami mogli wybierać, kogo chcą zaczepić. Naturalnie uwaga większości skupiła się na liderach sondaży, Rafale Trzaskowskim i Karolu Nawrockim. Kandydat z ramienia PO i kandydat popierany przez PiS również nie szczędzili sobie wzajemnej uszczypliwości. Poszło m.in. o jedną z poprzednich debat w Końskich, na której Karol Nawrocki wręczył rywalowi tęczową flagę, natomiast przy swojej mównicy zaczepił symbol biało-czerwonej. Jak twierdził, zawsze jest z tą piękną Polską, biało-czerwoną flagą. Rafał Trzaskowski przyniósł flagę na debatę. Donald Tusk od razu to skomentował. Na ostatniej debacie jeden z trzech głównych symboli narodowych powrócił. To polska flaga, z którą Karol Nawrocki przyszedł na debatę do Końskich, a później, jak zgasły światła, porzucił ją na sali, na której dumnie powiewała, powiedział Rafał Trzaskowski, prezentując uczestnikom debaty artefakt należący rzekomo do jego kontrkandydata.
Prezydent Warszawy stwierdził, że każdy, kto interesuje się historią, wojskiem lub był w harcerstwie, wie, co oznacza porzucić flagę na placu boju. Flagi się po prostu nie porzuca, dlatego ją dzisiaj mam, podkreślił. Karol Nawrocki dopiero po debacie wytłumaczył, że według jego wiedzy flagę wtyka się w miejscu, które się zdobyło. Argumentacja jednak nie przeszła do opinii publicznej takich echem, jak wypowiedź Trzaskowskiego. Na platformie X swój komentarz do gestu kandydata PO zamieścił premier Donald Tusk. Jak stwierdził, pod symbolem narodowym naród powinien stawać się jednością. Flaga Polski ma łączyć, nie dzielić. Kto flagą wojuje, napisał. Donald Tusk opublikował spot drwiący z Karola Nawrockiego. Z pierwszej reakcji Donald Tuska można było wywnioskować, że nie jest zadowolony z zachowania Rafała Trzaskowskiego. A jednak drugi komunikat rozwiał wszelkie wątpliwości. We wtorek premier ponownie zamieścił na platformie X wpis o treści „Kto flagą wojuje”, tyle że tym razem dołączył do niego wymowny spot. Krótki materiał wideo ma ukazać wyborcom hipokryzję Karola Nawrockiego i granie pod publikę. Widzimy na nim kandydata na prezydenta, który opuszcza studio TVP po debacie, nie wziąwszy ze sobą przyniesionej flagi. Panie Karolu, nie zapomniał pan czegoś? Słychać w tle głos lektorki. Spot kończy plansza z napisem „Flaga to Polska, a Polski się nie zostawia”.